Dzień dobry, moi drodzy. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Mamy dzisiaj 4 marca bodajże, chyba tak, czwarty, tak, czwarty. Spadł nam śnieg, więc postawię sobie statyw i powiem tylko tyle, że miałam robić bardzo dużo rzeczy. Ale u nas ostatnio jest bardzo zimno, bo w nocy mamy nawet minus 8 stopni. W ciągu dnia jest na plusie, tylko że ziemia jest tak zmarznięta, że właściwie nic za bardzo nie mogę robić. To znaczy mogłabym, ale nie chcę, bo to nie na tym ma polegać, że wchodzę buciorami na ziemię, która jeszcze nie jest gotowa do tego, żeby coś w niej robić. Także czekam. Miałam skręcać grządki, które leżą u nas już długo bardzo, już ponad miesiąc chyba. No i czekają w szklarni na swój moment, ale niestety, no, żeby je poustawiać, musimy ogarnąć trochę szklarnię, a po prostu nie mamy jak. Także nie wiem, może je skręcę, jak będzie troszeczkę cieplej, żeby wam je pokazać. Może jakby ktoś z was chciał takie sobie grządki zakupić. Natomiast, no, nie będę oszukiwała was i udawała, że wszystko jest ok, bo nie jest. Za bardzo nawet nie wiedziałam, czy w ogóle nagrywać jakiś film, czy nie. Natomiast myślę, że powinniśmy mimo wszystko próbować żyć dalej, pomagać jak tylko możemy, wspierać Ukrainę jak tylko się da i po prostu próbować jakoś żyć z tym wszystkim. Zachęcam Was wszystkich do pomocy. Jest bardzo dużo różnych zbiórek. Ja Wam w linku podeślę różne zbiórki, które są pewne, na które warto wpłacać pieniądze. Zachęcam Was do oddawania rzeczy na zbiórki. Jeżeli ktoś z Was może, zachęcam również do przyjęcia jakiejś rodziny. My z mężem już się zgłosiliśmy na dwie strony. Będziemy się zgłaszać na kolejną tutaj w okolicy, bo dowiedzieliśmy się, że niedaleko nas sprowadzają rodziny z Ukrainy, więc chcemy udostępnić jeden pokój dla rodziny, która być może u nas zamieszka. Na razie zauważyłam jednak, że chyba więcej Ukraińców woli mimo wszystko większe miasta i ja to rozumiem. My jesteśmy jednak w takim miejscu, że nie każdy może będzie chciał zamieszkać u nas, natomiast jeżeli może znacie kogoś takiego, kto byłby zainteresowany, żeby przez jakiś czas u nas sobie pomieszkać, to oczywiście możecie do mnie pisać. Pod filmem wrzucę Wam maila mojego. Natomiast no, tutaj się zgłaszamy, czekamy na jakąś rodzinę i mam nadzieję, że chociaż w ten sposób będziemy mogli pomóc. Także słuchajcie, no robimy co możemy. Mimo tego, że staram się coś robić, czuję się bardzo źle z tym wszystkim.
Ja do Ukrainy mam ogromny sentyment, ponieważ przez rekonstrukcję historyczną poznaliśmy Ukraińców i byliśmy w Ukrainie. Ja byłam 2 razy. Spędziłam tam fantastyczne chwile. Moja rodzina od strony mojego taty pochodzi z Ukrainy, więc no nie jest to dla mnie łatwe, ale słuchajcie, no robię co mogę i z całego serducha wspieram wszystkich tych ludzi, którzy niestety przechodzą to wszystko, co teraz tam się dzieje. Ale okej, wracając do tego, co robię na co dzień, czyli do między innymi ogrodu. Słuchajcie, no w związku z tym, że niestety nie mogę nic robić za bardzo, bo jest pogoda taka, jaka jest, robię sobie sadzoneczki. I o tym chciałam Wam powiedzieć. Na początek, słuchajcie, szklarnia czy mały inspekt to jest zbawienie. Naprawdę te sadzonki w tym roku wyglądają o niebo lepiej niż w zeszłym. Nie wyciągają mi się, część już mam przepikowaną, także naprawdę jest dużo, dużo lepiej. Natomiast mam też takie sadzonki, które trzymam w domu. My mamy dom dosyć ciemny, to znaczy inaczej. Mamy okna głównie od strony zachodniej, od strony południowej mamy właściwie jedno okno i dwa dachowe i tak naprawdę tylko z jednego mogę korzystać, bo drugie jest tak ułożone, że po prostu, znaczy właściwie mamy trzy dachowe, tylko że tylko z jednego mogę korzystać, bo dwa są tak ułożone, że nie mam tam nawet jak tych sadzonek poukładać pod to okno. Natomiast inne okna mamy od strony północno-wschodniej, więc no średnio, jest po prostu przy oknach mamy za ciemno. Dlatego w tym roku postanowiłam, że kupię lampki doświetlające i będę doświetlała te sadzonki, które są w domu. No bo jak wiecie, nie wszystkie sadzonki mogę dać do szklarni, takie na przykład jak papryka, bakłażan, czy też różne kwiaty, które mam wysiane. Dlatego postanowiłam, że jednak kupię takie, słuchajcie, lampeczki i będę doświetlała. Teraz pójdziemy do szklarni i pokażę Wam, jak wyglądają sadzonki w mojej szklarni. Ok, słuchajcie, jesteśmy w szklarni. Najpierw otwieram inspekt, żeby sprawdzić, jaka jest temperatura, bo grzeję sobie dalej w nocy świeczkami. Tutaj mamy stopni 4. Jest tylko jedna świeczka, chyba muszę dwie jednak zapalać. Na zewnątrz, jak patrzyłam przy oknie, na termometrze pokazywało mi, że jest 0. Muszę ten wymienić, bo ten mi coś chyba źle wskazuje. W każdym razie, słuchajcie, tutaj są 4 stopnie. W nocy było na minusie. Natomiast sadzonki, wczoraj sobie porobiłam rozsady. Zaraz Wam je pokażę. Tutaj mam takie sadzonki jak to są, to jest kalafior, tam jest brokuł. Wczoraj je poprzesadzałam sobie, już zrobiłam sobie takie fajne rozsady. Na szczęście w ogóle mi się nie powyciągały, więc super. Tutaj mam też na przykład sałatę dębolistną. Ona w zeszłym roku była tak powyciągana, że dramat, także w tym roku wygląda dużo lepiej. W tym roku też spróbowałam wysiać sobie sałatę rzymską. Zobaczymy, jak ona nam urośnie. Na razie wygląda całkiem fajnie. Niedługo będę mogła już ją sobie rozsadzać. No i tam generalnie są też jeszcze jakieś tam sadzonki O, jeszcze mam tutaj rzecz, którą Wam pokażę. Postanowiłam, że wysieję sobie karczochy. Ja nigdy nie jadłam karczochów, więc pomyślałam sobie, że nawet jak mi nie zasmakują, to będą rośliną ozdobną. Tyle jeżeli chodzi o inspekt. Natomiast tutaj mam takie sadzonki jak groszek cukrowy, groch łuskowy, bób, tam jest jeszcze por, jarmuż toskański i jarmuż chyba fioletowy. Tak, także jak widzicie, już mam sporo sadzonek już porozdzielanych. Już sobie to fajnie popikowałam. Okej, słuchajcie, i teraz jest taka jeszcze jedna informacja. Otóż ja stwierdziłam, że w tym roku zrobię niektóre wysiewy trochę inaczej i postanowiłam, że szczególnie te duże nasiona powrzucam sobie najpierw na waciki, dlatego że miałam problem z kiełkowaniem nasion w tym roku. W ogóle nie wykiełkowała mi co? Sałata masłowa, nie wykiełkowała mi w ogóle papryka, cebula mi nie wykiełkowała, więc uznałam, że kurde, bez sensu. I nasiona, które miałam takie większe, groszki cukrowe, groszek łuskowy i groszek pachnący, to były nasiona, słuchajcie, które najpierw rzuciłam na wacik, one jak mi wykiełkowały, to miałam pewność, które kiełkują, więc wrzuciłam je wtedy do ziemi i one rzeczywiście tutaj sobie zaczynają fajnie wyłazić już z tej ziemi, mimo tego, że jest zimno. Natomiast na przykład miałam ogromny problem z papryką. W tym roku miałam dwie papryki, dwie różne odmiany. Nasiona miałam sprzed chyba 2 lat, więc one być może już były stare. Nie wykiełkowało mi ani jedno nasionko. Tak samo było z cebulą, więc pomyślałam sobie, że pobiegnę szybko coś kupić, ale okazało się, że w sklepie, który mamy w pobliżu, nie było w ogóle papryki, więc stwierdziłam, że to jest ostatni moment, bo to był dosłownie chyba ostatni dzień, kiedy jeszcze było sens wysiewać paprykę. Więc stwierdziłam, że wysieję sobie ją z nasion papryki, którą mam w lodówce. Więc kupiłam kiedyś tam paprykę chyba w Lidlu, nie wiem. I wyciągnęłam z niej nasiona. Słuchajcie, one wykiełkowały po 2 dniach, więc zobaczymy, jeżeli zaowocują, to będę już potem zbierała sobie nasiona z tej papryki. Natomiast jeżeli to była papryka wysiewana z nasion F1, to nie wiem, czy mi coś w ogóle wyrośnie. No ale zobaczymy. Nie wiem, czy papryka jest wysiewana. Nie wiem, czy robią nasiona F1 z papryki. Nie wiem. Pewnie tak, bo teraz już chyba wszystko będzie F1. W każdym razie tak, właśnie zrobiłam. I zobaczymy, <laughs> co z tego będzie, takie doświadczonko moje. Natomiast słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Tutaj w szklarni mam wierzbę energetyczną, którą kupiłam ponownie, ponieważ sadzonki, które w zeszłym roku próbowałam zrobić, mi nie wyszły. Więc to moje doświadczonko, które widzieliście, jednak nie zadziałało, więc nie polecam. <laughs> I zamówiłam sobie sadzonki i postanowiłam, że przez to, że jest tak zimno, to pomyślałam sobie, że spróbuję je wsadzić najpierw do donicy w szklarni. Oczywiście najpierw je moczyłam przez kilka dni, teraz je sobie wsadziłam do donic.
I wyglądają one tak. Jak widzicie, trzymam je sobie w donicach. Ja je regularnie podlewam. Ta ziemia tutaj jest taka fajna sypka. Na szczęście nic mi nie zamarza. Tutaj, jak widać, słuchajcie, pąki zaczęły już, a tam widzę jakieś zielone już, także słuchajcie, jest nadzieja, że może ona mi się przyjmie w tym roku lepiej. Mam nadzieję, że jak będę wyciągała tutaj później te sadzonki, to nic mi się nie będzie działo z korzonkami. Natomiast stwierdziłam, że zrobię to w ten sposób, bo po prostu ostatnio mi się nie przyjęła żadna, mimo tego, że niektóre były wsadzone w takich miejscach, bo niektóre wsadziłam sobie tak, że wyczyściłam sobie terenik i no i tak się nie przyjęły, chociaż było dosyć wilgotno i nie wiem dlaczego. No i słuchajcie, tyle na temat wierzby. Zobaczymy, czy mi wyrośnie. Jak wiecie albo nie wiecie, to już będziecie wiedzieli. Ja tą wierzbę sadzę po to, żeby robić z niej płotki. To znaczy, jak ona mi już urośnie, będę miała pędy, to będę mogła sobie je ścinać i robić z nich płotki, bo ja robię dużo płotków. Właśnie jeden z filmów, który chciałam dla Was nagrać, miał być o płotku, który miałam robić, ale niestety jest tak zimno, że po prostu muszę z tym poczekać. Materiał już mam, bo w ogóle okazało się, że mamy bardzo fajnego sąsiada, który mi zrobił fajną niespodziankę, ale to opowiem o tym wszystkim, jak już będę robiła film o płotkach. Tu w szklarni, jak widzieliście, sadzoneczki są na razie małe, ale wiecie, ja jestem też takiego zdania, że nie ma co się spieszyć jakoś super z wysiewami. Ja i tak je wysiałam tak naprawdę dosyć szybko. Część roślin w ogóle mogłabym wysiać później, ale stwierdziłam, że spróbuję, ponieważ mamy pierwszy rok, pierwszy początek roku ze szklarnią, bo w zeszłym roku nie mieliśmy, mieliśmy tylko ten mały inspekcik i mieliśmy go dopiero w kwietniu chyba, z tego co pamiętam, więc w ogóle późno. Natomiast teraz już od lutego tutaj mogłam działać sobie w szklarni i stwierdziłam, że spróbuję. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz, moi drodzy, zabiorę Was do domu i pokażę Wam, jak doświetlam roślinki. To nie jest nic nie wiadomo co, słuchajcie, bo na razie doświetlam tylko kilka roślin, które muszę zostawić w domu. Zobaczymy, jak mi się sprawdzą lampki, które kupiłam. Jeżeli się sprawdzą, to będę ich używała. A jak się nie sprawdzą, to kupię jakieś inne. Natomiast wydaje mi się, że będzie ok. Zobaczymy. Dobra, lecimy do domu. No i witam Was w naszej łazience. Słuchajcie, jest dzisiaj tak ciemno, że musiałam zaświecić światło, po prostu nie będzie mnie w ogóle widać. Na początek, słuchajcie, to jest półeczka, którą sobie zrobiłam. To jest takie, to są takie, wiecie, zwykłe płyty połączone ze sobą tylko po to, żeby podnieść sadzonki i żeby mieć więcej miejsca, bo jak widzicie, zamiast jednego parapetu mam trzy. Więc w związku z tym, że mamy mało światła w domu, to to jest taki parapet, powiedzmy, najjaśniejszy, więc tutaj starałam się zrobić tą półeczkę tak, żeby mogła wykorzystać ją na maksa, chociaż tak sobie teraz myślę, że mogłam jeszcze zrobić wyżej. No mogłam. W każdym razie polecam zrobić sobie taką półeczkę, naprawdę fajna sprawa. Teraz kolejna rzecz. Ja tutaj mam rośliny takie, których nie daję do szklarni, bo one po prostu wymagają więcej ciepła. Natomiast no niestety widzę, że niektóre się wyciągają.
Tu są głównie kwiaty, poza tym jest jeszcze bakłażan, pieprz cayenne, chili i seler. Natomiast reszta to wszystko to są kwiaty. Więc one jak się wyciągną, to też nie będzie jakiejś tragedii, bo ja je sobie powsadzam głębiej i w zeszłym roku tak zrobiłam i było ok z niektórymi. Natomiast no, mimo wszystko wolałabym, żeby się nie wyciągały. I dlatego postanowiłam zamontować tutaj te lampki LEDowe, o których zaraz Wam powiem. To są, słuchajcie, lampki, które są najzwyklejsze chyba ze wszystkich, jakie były, bo wzięłam takie, które były po prostu, nie wiem, za 20 zł i stwierdziłam, że nie będę na razie wydawała kasy na lampki, bo wolę te pieniądze przeznaczyć na przykład na pomoc ludziom, którzy bardziej potrzebują, nie wiem, jedzenia niż ja potrzebuję lampek. Więc kupiłam po prostu takie zupełnie zwykłe taśmy LEDowe, które mają kolor niebieski i czerwony, więc teoretycznie najlepszy dla sadzonek. Natomiast jest on taki trochę nieprzyjemny, bo on wygląda tak widzicie, jak zgaszę światło, może bardziej będzie widać. Jest taki no, dla oczu nieprzyjemny. Natomiast podobno jest świetny dla roślin, więc uznałam, że zostawię, że kupię po prostu takie. To są, słuchajcie, LEDy, które są na końcu, mają zakończenie USB, więc wkładacie to w adapter, adapter wkładacie do gniazdka i macie wtedy lampeczkę, która się świeci. <laughs> To znaczy właściwie zaświecacie ją dotykowo. Tutaj są takie włączniki, dotykacie po prostu i to się włącza. No i te lampki, słuchajcie, one mają metr długości i jedna taka lampka kosztowała chyba 20 zł, właśnie z tego co pamiętam, więc jakieś w ogóle śmieszne pieniądze w sumie, jak za rzecz, która może nam pomóc w tym, żeby roślinki nam lepiej rosły. Jak ja ich używam, słuchajcie, bo nie mogłam za bardzo znaleźć informacji, kiedy, jak je włączać. Tak dalej. Wszyscy piszą, że kilka godzin w ciągu dnia, ale nigdy nie piszą, czy to ma być w dzień, czy to ma być wieczorem i tak dalej. Więc stwierdziłam, że ja będę robiła to tak, że jak jest światło słoneczne, to zostawiam po prostu światło słoneczne samo, czyli tak, żeby rośliny miały jak najwięcej światła z zewnątrz, bo to jest jednak naturalne światło i wydaje mi się, że dla nich jest najlepsze. Natomiast jak już zaczyna się robić taki półmrok, no dzisiaj jest w ogóle ciemno, więc no zastanawiam się, czy je włączyć na cały dzień, czy nie, bo no jest dzisiaj po prostu ciemno, przez to, że jest zachmurzone i że pada śnieg. Natomiast normalnie robię tak, że jak zaczyna się robić taki półmrok, to wtedy je włączam sobie na 3-4 godzinki, no i one sobie tutaj wtedy doświetlają mi te roślinki i widzę, że nawet się to sprawdza, bo widzę, że bakłażany przestały mi się wyciągać. Część z tych roślin, na przykład te kwiatki, to jest, co to jest? To jest werbena, ja ją przeniosłam tutaj wczoraj, więc ona jeszcze, słuchajcie, jest taka no powyciągana. Także mam nadzieję, że teraz jak już będą te lampki tutaj na nią świeciły, to będzie trochę lepiej. Mam tutaj też na przykład petunię. Petunię teoretycznie wiem, że niektórzy trzymają w szklarni, ale ja się trochę boję. Zobaczcie, ona jest tak delikatna, te sadzoneczki są tak delikatne, no że Nie chciałabym, żeby coś mi się z nią stało. To jest zwisająca, to jest tutaj niebieska, ta taka standardowa. Lobelia jest tak pięknym kwiatem, że po prostu muszę mieć w ogrodzie lobelię, bo jest przepiękna. Ale mam tutaj też takie rzeczy jak na przykład petunię. Mam petunię niebieską też, którą kupiłam jakiś czas temu i słuchajcie, w paczce było aż 9 nasion, z czego wykiełkowały mi 3, więc szaleństwo. No, producenci nasion mogliby się trochę bardziej może, słuchajcie, postarać z ilością przynajmniej niektórych kwiatów, bo zauważyłam, że z kwiatami ostatnio jest jakaś masakra, po prostu jest po parę nasion w opakowaniu i to są jeszcze takie, wiecie, ziarenka pieprzu, że nawet nie widać, czy się coś wysiało, czy nie. Natomiast urosły mi 3, więc jest nadzieja, że jednak coś z tego będzie. No i tak, słuchajcie, no i co jeszcze? No i tyle. No, tak wyglądają moje sadzoneczki w domu, tak wyglądają te, które widzieliście w szklarni. Na razie jest ich tutaj tyle. Część jeszcze mam na podłodze. To są te, które dopiero zaczynają kiełkować, jeszcze nawet nie zaczynają, bo to są sadzonki, które ja sobie... To są, przepraszam, nasiona, które ja wysiałam kilka dni temu i postawiłam na podłodze, bo my tutaj w łazience mamy podgrzewaną podłogę, więc one dużo szybciej kiełkują dzięki temu. Także no zobaczymy, czy te, które tutaj są wysiane, jeszcze mi wykiełkują. Znaczy tu, na przykład jest tutaj, są te dwie papryki, o których mówiłam, które trzymam cały czas, ale raczej nic z nich nie będzie, więc muszę je chyba stąd zabrać i wysieję w te donice coś innego. No i tyle, słuchajcie. Dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że oglądacie moje filmy. Co, życzę Wam, moi drodzy, spokoju i miejmy nadzieję, że to wszystko skończy się jak najszybciej. Wspierajmy naszych sąsiadów z Ukrainy, pomagajmy im jak tylko możemy i miejmy nadzieję, że to wszystko po prostu skończy się jak najszybciej. Także przesyłam Wam całusy, przesyłam buziaki i mocne uściski wszystkim osobom z Ukrainy i mam nadzieję, że chociaż nasza pomoc w jakiś sposób części z Was zrekompensuje to, co niestety się dzieje, chociaż nie wiem, czy to się da w jakikolwiek sposób zrekompensować czymkolwiek. Okej, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie.